Posłuchaj uważnie. Jeśli Bóg jest wszechmocny, jeśli jest absolutnie święty, sprawiedliwy i nienawidzi zła, to dlaczego jego największy przeciwnik wciąż działa? Dlaczego wciąż sieje chaos, strach, zamęt w ludzkich sercach i rodzinach? Dlaczego ten, który sprzeciwił się Stwórcy, nadal istnieje? To pytanie nie daje spokoju. I jeśli mówię szczerze, ono powinno nas niepokoić. Powinno w nas wywoływać wewnętrzny niepokój, a nawet lęk, bo dotyka samego fundamentu wiary. Popatrz na świat, wojny w sercach ludzi, podziały w rodzinach, nienawiść, która wlewa się do domów przez ekrany. Z jednej strony Bóg, który jednym słowem stworzył wszystko. Z drugiej strony zło, które wciąż działa, wciąż rani, wciąż kusi. To napięcie jest realne. I wielu wierzących zadaje sobie to pytanie po cichu. Czasem w nocy, czasem w modlitwie. Boże, dlaczego Ty na to pozwalasz? I teraz bardzo ważne. Odpowiedź nie jest prosta. To nie jest jedno zdanie, nie jest szybkie wyjaśnienie, które uspokaja sumienie. Ale ta odpowiedź istnieje. Jest zapisana w piśmie. I kiedy zaczynamy ją rozumieć, coś się zmienia. Znika chaos, a pojawia się sens. Znika panika, a pojawia się głębokie, choć trudne zaufanie. Bo to, co wygląda jak brak reakcji Boga, w rzeczywistości jest częścią większego planu, którego my często nie widzimy. Nie mówię tego, żeby kogoś straszyć. Mówię to jak przyjaciel, który siedzi naprzeciwko ciebie przy stole i mówi: musimy o tym porozmawiać uczciwie. Ten temat wymaga odwagi, wymaga wiary, wymaga gotowości, by spojrzeć głębiej niż powierzchowne odpowiedzi. Bo jeśli naprawdę wierzysz w Boga, to to pytanie prędzej czy później stanie przed tobą. I albo od niego uciekniesz, albo pozwolisz, by poprowadziło cię do prawdy, która, choć trudna, daje pokój.
Zanim przejdziemy dalej, chcę przekazać Wam dwie bardzo ważne informacje. Po pierwsze, to dzięki Wam mogę dalej tworzyć i dzielić się tymi treściami. Bez Was ten projekt po prostu by nie istniał. Szczególne podziękowania kieruję do każdej osoby, która wspiera mój kanał oraz postawiła mi wirtualną kawę. Każda wirtualna kawa to dla mnie coś więcej niż wsparcie. To znak, że to, co robię, ma sens. Więcej szczegółów o tym, jak możesz wesprzeć naszą misję, stawiając nam wirtualną kawę, znajdziesz w opisie pod filmem. Po drugie, jeśli ten film jest dla Ciebie ważny, pomóż mu przebić się dalej. Zostaw komentarz na minimum 8 słów, polub go i udostępnij. YouTube mocno ucina zasięgi dla filmów na naszym kanale, a każda taka interakcja realnie ratuje zasięg tej treści. Pamiętaj, to nic nie kosztuje, a realnie nam pomaga. Dziękuję z całego serca, gdyż bez waszej pomocy ten kanał po prostu by nie istniał.
Jesteście wielcy. Wierzę, że mogę na Was liczyć w tym trudnym dla nas czasie. Jeszcze raz bardzo dziękujemy.
Zatrzymaj się na chwilę, bo tu zaczyna się coś, co wielu ludzi pomija albo upraszcza. Zanim pojawił się wróg Boga, zanim pojawił się bunt, chaos i duchowe napięcie, istniał ktoś zupełnie inny. Lucyfer nie był stworzony jako potwór, nie był symbolem zła. I to właśnie ta prawda bywa najbardziej niepokojąca. Lucyfer został stworzony jako istota doskonała. Nie prawie dobra, nie wystarczająca. Doskonała. Pełna mądrości, olśniewająca pięknem, przepełniona światłem. Jego imię oznaczało niosący światło. To nie był pusty tytuł. On naprawdę odbijał Bożą chwałę. Pismo mówi, że był przyozdobiony drogocennymi kamieniami, że poruszał się w bliskości Boga, że należał do cherubów, istot stojących najbliżej Bożej obecności. To nie był zwykły anioł w szeregu. To był przywódca, taki, za którym inni podążali bez wahania. I teraz posłuchaj uważnie, bo to jest kluczowe. Zło nie było częścią jego stworzenia. Bóg nie stworzył w nim ciemności, nie zasiał w nim buntu pyłu. Wszystko, co otrzymał, było dobre, czyste i pełne sensu. Problem nie zaczął się na zewnątrz. Nie przyszedł od Boga. Nie przyszedł od innych aniołów. Zaczął się w jego wnętrzu. I tu dochodzimy do momentu, który zmienił wszystko konstytucję. Pojawiła się jedna myśl. Jedna, niby niewinna, ale śmiertelnie groźna. Myśl, która nie przyszła z zewnątrz, tylko narodziła się w sercu. A co, jeśli ja sam jestem godny więcej? To była pycha. Cicha, powolna, podstępna. Nie wybuchła od razu. Ona rosła. Karmiła się jego własnym pięknem, mądrością, pozycją. Tym, co było darem, zaczęła żywić się jego ambicja. Lucyfer przestał patrzeć na Boga jako źródło chwały, a zaczął patrzeć na siebie. To był moment przełomowy. Już nie wystarczało mu oddawanie czci. Już nie wystarczało bycie odbiciem. On zapragnął być celem. Pragnął, aby to jemu się kłaniano, aby to na niego patrzono, aby jego światło nie wskazywało na Boga, lecz na niego samego konti. I Pismo nie zostawia tu niedomówień. Padają konkretne słowa, które brzmią jak zimny dreszcz na plecach. Wstąpię do nieba, wzniosę swój tron ponad gwiazdy Boga. Zrównam się z Najwyższym.
To nie był krzyk. To nie była wojna na zewnątrz. To była decyzja serca MDKNTJ. W tym momencie sługa przestał chcieć służyć. Światło przestało wskazywać na Boga. Wolność, którą otrzymał, została użyta przeciwko temu, który ją dał. I to jest przerażające, jeśli się nad tym dobrze zastanowisz. Lucyfer nie upadł dlatego, że brakowało mu daru. Nie dlatego, że został skrzywdzony. Nie dlatego, że coś mu odebrano. Upadł, bo źle użył wolności. Tego samego daru, który Bóg daje każdemu, również nam. I teraz zaczyna się coś, co naprawdę powinno nami wstrząsnąć, bo pycha nigdy nie zostaje sama. Ona zawsze ciągnie innych za sobą. Lucyfer nie zbuntował się w ciszy. Jego decyzja nie pozostała prywatna. On zaczął mówić. Zaczął przekonywać. Zaczął siać wątpliwość wśród innych aniołów. I część z nich mu uwierzyła. Pismo mówi jasno. 1/3 poszła za nim. Istoty stworzone do oddawania czci Stwórcy zaczęły podważać jego autorytet. Gunto. To był prawdziwy bunt, nie symbol, nie metafora. To nie była opowieść dla dzieci. To był duchowy przewrót. Ale tu musimy bardzo mocno zatrzymać się przy jednym kłamstwie, które świat powtarza do znudzenia. Kłamstwie, które widzisz w filmach, serialach, książkach, konto. Obrazie, w którym dobro i zło stoją naprzeciw siebie jak dwie równe siły. Jakby istniała kosmiczna równowaga. Jakby Bóg i jego przeciwnik byli na tym samym poziomie. To nie jest prawda. Stwórca nie ma rywali. Poncienia. Nigdy nie miał. Nigdy mieć nie będzie. To nie była walka o to, kto wygra tamto. Wynik był znany, zanim cokolwiek się zaczęło. Nie było napięcia po stronie nieba. Nie było paniki. Nie było strachu. Cały dramat rozgrywał się po stronie buntu. Lucyfer nie stał się ciemną stroną mocy. Nie stał się przeciwwagą dla Boga. Pozostał stworzeniem, a stworzenie nigdy nie dorównuje Stwórcy. Ten konflikt nie był starciem równych. To było starcie nieposłuszeństwa z autorytetem, który jest absolutny. I właśnie dlatego objawienie opisuje to wydarzenie bez emocji, bez niepewności. Czytamy tam o wojnie w niebie, ale nie jako o walce Boga o przetrwanie. Na czele wiernych aniołów staje Michał, wojownik wierności, obrońca porządku, dowódca zastępów. To on prowadzi aniołów przeciwko buntownikom. Pamiętaj. A po drugiej stronie jest smok, dawny niosący światło, wraz z tymi, którzy mu uwierzyli. I rezultat jest jednoznaczny. Nie przemogli i nie było już dla nich miejsca w niebie. Benepradani zostali usunięci, wygnani, pozbawieni dostępu do Bożej obecności. To był pierwszy akt sądu. Nie ostateczny, ale realny. Dramatyczny, decydujący. I teraz zwróć uwagę na coś niezwykle ważnego. Bóg nie musiał wchodzić na pole walki. Nie musiał podnosić głosu. Nie musiał używać mocy w sposób, jaki my sobie wyobrażamy. Wystarczyło Jego słowo Jego autorytet, Jego porządek. To pokazuje skalę różnicy. To nie była walka z wysiłkiem. To było wykonanie wyroku. Tunił. I od tego momentu niebo przestało być miejscem konfliktu. Bunt został stamtąd usunięty. Ale konsekwencje miały dopiero dotknąć świata, który znamy. Tu wielu ludzi zaczyna się gubić, więc posłuchaj mnie bardzo uważnie, bo to nie są drobne różnice. Mówimy często jednym tchem. Szatan, demony, upadłe anioły. Jakby to było to samo. A to błąd. I ten błąd kosztuje spokój serca, bo zaciera prawdziwy obraz zagrożenia. Szatan to jeden byt, jeden przywódca Tejajdź. Ten sam, który kiedyś był Lucyferem. To on stanął na czele buntu. To on koordynuje działania. To on inspiruje sprzeciw wobec Boga Szatan. Ale on nie działa sam. Pential. Upadli aniołowie to ci, którzy poszli za nim. Oni zachowali swoją duchową naturę, inteligencję, zdolność planowania i hierarchię Piłyciej. Nie są chaotyczni. Nie działają przypadkowo. To nie są duchy błąkające się bez celu. Pismo mówi o nich jako o zwierzchnościach, mocach, władcach ciemności, pąci. To język porządku, struktury, strategii. Pinizeł. Oni wpływają na całe systemy, ideologie, kultury, rządy, sposób myślenia narodów. To poziom globalny. To coś, co budzi niepokój, bo nie zawsze widać to gołym okiem. A demony? To coś innego. One są bezcielesne. Nie mają swojego miejsca. Pintani. W Ewangelii słyszymy, jak błagają, by nie zostać wrzuconymi w otchłań.
One szukają, wędrują, próbują się przyczepić. Potrzebują dostępu. Potrzebują człowieka, emocji, lęku, słabości. Dlatego ich atak jest osobisty. Dotykają pojedynczych ludzi, rodzin, serc. To poziom intymny, bolesny, często pełen strachu. I teraz zrozum jedno. Zagrożenie ma różne poziomy. Jest osobiste. Kiedy ktoś zmaga się wewnętrznie, czuje niepokój, zamęt, presję. I jest globalne, kiedy całe społeczeństwa zaczynają odrzucać Boga, a zło jest nazywane dobrem. To nie jest przypadek, Monko. To nie jest chaos bez steru. I w tym momencie pojawia się pytanie, które ściska żołądek. Dlaczego Bóg nie zakończył tego od razu? Odpowiedź zaczyna się od prawdy, która nie jest intuicyjna. Istoty duchowe nie funkcjonują według praw fizycznych. Nie podlegają tym samym zasadom co my. Bóg jest duchem Panty. Aniołowie są duchami. To inny porządek istnienia. Nie można do nich przykładać ludzkich schematów reakcji. Po drugie, i to jest kluczowe, Boża Sprawiedliwość nigdy nie jest impulsem. Bóg nie reaguje jak człowiek w gniewie, w pośpiechu, w emocjonalnym wybuchu. U Boga najpierw jest sąd. Pełny, sprawiedliwy, otwarty, publiczny. Taki, którego nikt nie będzie mógł zakwestionować. To, co my czasem odbieramy jako ciszę albo zwłokę, jest w rzeczywistości cierpliwością wpisaną w większy plan części. To nie jest brak reakcji. To jest kontrola. To jest panowanie nad czasem. Bóg wie dokładnie, co robi. Każdy dzień, każdy ruch, każde działanie przeciwnika mieści się w granicach, które zostały wyznaczone. I to może jednocześnie przerażać i uspokajać. Przeraża, bo pokazuje skalę duchowej rzeczywistości. Uspokaja, bo pokazuje, że nic nie wymknęło się spod kontroli. Ani na chwilę czami. Tu musimy wyprostować jedno bardzo poważne nieporozumienie. Kiedy słyszysz słowo sąd, wielu ludzi od razu myśli o gniewie, o zemście, o nagłej karze. Ale biblijny sąd wygląda zupełnie inaczej. I jeśli tego nie zrozumiemy, wszystko inne zaczyna się rozsypywać. Boży sąd to publiczne objawienie prawdy Pantołczyńczy. To moment, w którym wszystko, co było ukryte, zostanie odsłonięte. Każda decyzja, każda intencja, każdy bunt, każda manipulacja. Nie po to, by się mścić, ale po to, by nikt w całym stworzeniu nie mógł powiedzieć, że Bóg był niesprawiedliwy. To jest sąd, który zamyka usta wszelkim oskarżeniom. Pismo mówi wyraźnie, nadejdzie dzień, w którym wszyscy staną przed Bogiem. Nie tylko ludzie, także istoty duchowe. Nie będzie wyjątków. Nie będzie skrótów. Nie będzie zapomnianych spraw mento. To będzie moment absolutnej jasności. Każdy czyn zostanie nazwany po imieniu. Każde kłamstwo zostanie obnażone. Każda maska opadnie. I to jest ważne. Nic nie zostało pominięte. Nic nie zginęło w mroku historii. Żadne cierpienie, żadna krzywda, żadna niesprawiedliwość. To, co dziś wygląda jak bezkarność, w tamtym dniu okaże się częścią większego rozliczenia. Bóg nie zapomina. Bóg nie przeocza. Bóg czeka na właściwy moment. I właśnie w tym miejscu wchodzi temat, który dla wielu jest trudny, ale niezwykle uwalniający. Suwerenność Boga. Spójrz na historię Hioba. To nie jest opowieść symboliczna. To jest konkret. Przeciwnik nie mógł zrobić nic, absolutnie nic, bez wcześniejszego pozwolenia. Musiał pytać. Musiał otrzymać granice. I te granice były nienaruszalne. Ani o krok dalej, ani o włos więcej. To pokazuje coś, co uspokaja serce, nawet jeśli jednocześnie wywołuje dreszcz. Bóg ma pełną kontrolę nad historią, nad narodami, nad wydarzeniami, nad tym, co widzialne i niewidzialne. Nawet działania wroga są wpasowane w ramy, których on nie może przekroczyć. Zło nie rządzi światem, choć czasem tak wygląda. Choć czasem krzyczy najgłośniej. Ono funkcjonuje w granicach, które zostały mu wyznaczone. I to zmienia perspektywę, bo nagle okazuje się, że to, co nas przeraża, nie jest chaosem. Jest częścią historii, która ma autora. A ten autor nie stracił kontroli ani na chwilę. Teraz dochodzimy do miejsca, które dla wielu jest najtrudniejsze do przyjęcia. Bo tu nie chodzi już o aniołów. Tu chodzi o ciebie i o mnie. Bóg stworzył istoty zdolne do wyboru przęto. Świadomie, z pełną świadomością ryzyka. Wiedział, że wolność niesie możliwość sprzeciwu. Wiedział, że ktoś może powiedzieć nie, a mimo to dał ją aniołom, ludziom, całemu stworzeniu obdarzonemu rozumem. Dlaczego?
Bo istnieje coś, co Bóg ceni bardziej niż wymuszone posłuszeństwo. Miłość. A miłości nie da się wycisnąć. Nie da się jej narzucić. Nie da się jej zaprogramować. Miłość istnieje tylko tam, gdzie jest wybór, pontu. Gdzie można odejść. Gdzie można odmówić. Gdzie można zbuntować się i mimo to wybrać wierność Kiel. Relacja oparta na strachu wygląda inaczej. Tam jest cisza, ale nie ma bliskości. Tam jest podporządkowanie, ale nie ma serca Pantukaj. Tam jest wykonywanie poleceń, ale nie ma zaufania. A Bóg nie chciał niewolników. Nie chciał istot, które drżą przed karą. Chciał dzieci. Chciał relacji. Chciał, by ktoś powiedział: jestem z tobą, bo chcę. I teraz zatrzymaj się na chwilę i zadaj sobie pytanie. Zupełnie szczerze. Jaką wartość miałaby twoja wiara, gdybyś nie mógł wątpić? Jaką wartość miałoby twoje posłuszeństwo, gdybyś nie mógł wybrać inaczej? Jaką wartość miałaby twoja miłość do Boga, gdyby nie istniała żadna alternatywa? Wolna wola to największe ryzyko i jednocześnie największy dowód miłości Boga, bo On nie cofnął tego daru, nawet wtedy, gdy został użyty przeciwko niemu. Nawet wtedy, gdy przyniósł bunt, chaos i duchowe napięcie. I tu dochodzimy do kolejnej rzeczy, która dla wielu jest szokująca. Gdyby Bóg natychmiast usuwał każdego, kto wybiera sprzeciw, wolność przestałaby istnieć. To byłaby iluzja. To byłoby coś w rodzaju: masz wybór, ale tylko jeden słuszny. To nie jest wybór. To jest presja ubrana w ładne słowa. Pamiętaj. Wolność bez realnych konsekwencji nie jest wolnością, ale wolność, w której każda zła decyzja kończy się natychmiastowym unicestwieniem, też nią nie jest. To byłby strach, nie relacja. Cisza, nie miłość. Posłuszeństwo, ale puste. Bóg pozostał wierny swoim zasadom, nawet wtedy, gdy to boli. Nawet wtedy, gdy trudno to zrozumieć. Nawet wtedy, gdy patrzymy na świat i pytamy, dlaczego? On nie zaprzeczył samemu sobie, bo gdyby odebrał wolność w chwili buntu, zaprzeczyłby temu, kim jest. I to jest coś, co jednocześnie przeraża i daje ogromny pokój Kubo, bo pokazuje, że Bóg nie manipuluje. On zaprasza.
i czeka, aż odpowiedź będzie prawdziwa. Teraz dotykamy myśli, która dla wielu brzmi niemal nie do przyjęcia, a jednak jest biblijna. I jeśli ją zrozumiesz, zmieni sposób, w jaki patrzysz na własne życie. Czy możliwe jest, że wróg, mimo swojego buntu, nieświadomie służy Bożemu planowi? Nie dlatego, że Bóg go aprobuje. Nie dlatego, że zgadza się z jego działaniem. Ale dlatego, że Boża suwerenność jest tak absolutna, że nawet to, co zostało zaplanowane przeciwko niemu, zostaje wplecione w większy zamysł. Spójrz na Jezusa. Na sam początek jego publicznej drogi Pantomioci. Duch prowadzi go na pustynię. Nie przypadkiem. Tam, w samotności, głodzie i skrajnym wyczerpaniu, pojawia się przeciwnik Koncio. Próbuje wszystkiego przymusują. Proponuje zaspokojenie potrzeb Pante. Proponuje władzę. Proponuje chwałę tego świata. To nie była rozmowa symboliczna. To była realna próba. I jak odpowiada Jezus? Nie krzykiem, nie demonstracją mocy. On mówi spokojnie, ale stanowczo. Napisane jest. Za każdym razem. Słowem, prawdą, posłuszeństwem. I właśnie tam zostaje potwierdzone, kim On naprawdę jest. Bez tej próby nikt nie mógłby powiedzieć, że przeszedł ją w pełni. Wróg myślał, że osłabia, a w rzeczywistości potwierdzał doskonałość. A potem przychodzi kolejny moment, jeszcze bardziej mroczny. Jeden z najbliższych miai. Judasz. Pismo mówi wprost. Wtedy przeciwnik wszedł w Judasza, zwanego Iskariotą, jednego z 12. Zdrada. Układ. Wydanie. To wygląda jak triumf ciemności. Jak całkowita porażka dobra tęci. Ale zadaj sobie jedno pytanie. Jak miałby zostać wypełniony plan odkupienia, gdyby nie doszło do tego wydarzenia? Jak miałoby się wypełnić pismo, gdyby wszystko potoczyło się bezpiecznie? Wróg był przekonany, że niszczy, a w rzeczywistości prowadził prosto do miejsca, w którym Boży plan miał się wypełnić. Nie dlatego, że miał nad tym kontrolę, ale dlatego, że Bóg potrafi obrócić nawet najciemniejsze zamiary w część większego dobra, Ponti. I teraz bardzo ważne, to nie czyni zła dobrem. To nie usprawiedliwia zdrady. To pokazuje coś znacznie potężniejszego, że nic nie jest w stanie wyrwać historii z Bożych rąk. I tu przechodzimy do ciebie, bo to nie jest tylko opowieść o wydarzeniach sprzed wieków. To jest klucz do zrozumienia twojego życia, twoich prób Twoich momentów, kiedy bałeś się, że wszystko się rozpada. Kiedy pytałeś, gdzie jest Bóg? Panie Tam. Kiedy czułeś się opuszczony, zagubiony, przytłoczony. Posłuchaj mnie uważnie. Żadne doświadczenie nie jest zmarnowane. Ani jedno. Nawet to, które dziś wydaje się bez sensu. Nawet to, które boli. Nawet to, które budzi lęk i niepokój. Z perspektywy chwili widzimy tylko chaos, ale z perspektywy czasu zaczyna się wyłaniać sens. Ilu ludzi może powiedzieć, wtedy tego nie rozumiałem, ale dziś widzę? Ilu może zaświadczyć, że właśnie to, co wydawało się katastrofą, stało się punktem zwrotnym. Twoje świadectwo ma znaczenie. Twoja historia może być światłem dla kogoś innego. Dlatego nie zamykaj się w ciszy. Patrz wstecz z wiarą. Bo jeśli Bóg potrafił użyć nawet działań wroga do realizacji swojego planu, to tym bardziej potrafi użyć twojej historii, nawet tej najtrudniejszej. I teraz dochodzimy do serca wszystkiego, do miłości, która nie krzyczy, nie naciska, nie wymusza. Miłości, która czeka. Jezus opowiedział przypowieść, którą większość z nas zna, ale rzadko odczuwa jej ciężar. Ojciec i dwóch synów. Jeden z nich odchodzi, zabiera to, co mu się należy i znika kanką. Wybiera własną drogę. Traci wszystko cimią. Zostaje sam, głodny, upokorzony, pełen wstydu. I w końcu decyduje się wrócić. Nie z odwagą, nie z pewnością. Wraca z lękiem, licząc najwyżej na litość. A ojciec? Ojciec czekał. Nie zamknął drzwi. Nie odwrócił wzroku płonić. Wypatrywał z daleka. I kiedy tylko zobaczył sylwetkę syna, wybiegł mu naprzeciw. Bez wyrzutów, bez warunków, z ramionami otwartymi. To jest obraz Boga. Boga, który nie przestaje kochać, nawet gdy ktoś odchodzi. Boga, który daje przestrzeń wyboru. Boga, który cierpliwie czeka, aż serce samo zrozumie, gdzie jest dom. I teraz pojawia się pytanie, które jest niewygodne, ale uczciwe. Skoro Bóg okazał taką cierpliwość ludziom, to czy ta sama cierpliwość została okazana również istotom duchowym, które się zbuntowały? Pismo nie daje nam jednoznacznej odpowiedzi. Nie mówi, czy upadli aniołowie mieli możliwość powrotu piętą, ale mówi coś innego, bardzo wyraźnie. Bóg ich nie usunął od razu. Pozwolił im istnieć. Pozwolił, by czas płynął. Czy była w tym cierpliwość? Czy było w tym oczekiwanie? Czy była w tym miłość, której nie rozumiemy do końca? Nie wiemy. Ale jedno wiemy na pewno. Bóg nie działa impulsywnie. Jego miłość nie jest reakcją. Jest decyzją.
I właśnie dlatego historia jeszcze się nie zamknęła, bo nadchodzi finał. I to nie będzie chaos. To nie będzie przypadek. To nie będzie nagły wybuch bez sensu. To będzie przywrócenie porządku. Pismo mówi jasno, nadejdzie dzień sądu. Dzień, w którym wszystko zostanie postawione na swoim miejscu. Dzień, w którym prawda zwycięży, a sprawiedliwość stanie się widoczna dla całego stworzenia Bajti. Ale celem Boga nie jest tylko rozprawienie się ze złem. Jego celem jest odnowa, oczyszczenie, uleczenie, przywrócenie tego, co zostało zniekształcone. Jest obietnica przyszłości bez łez, bez bólu, bez chaosu. Przyszłości, w której strach nie będzie już miał głosu. I teraz chcę, żebyś zapamiętał jedno. Wynik tej historii jest już zapisany. Nie czekamy, żeby zobaczyć, kto wygra pantu. To już zostało rozstrzygnięte. Zwycięstwo nie jest wątpliwe. Ono jest pewne. Dlatego nie żyj w strachu pum. Choć świat krzyczy, choć chaos czasem zagląda do serca, Panko, ty nie jesteś tylko obserwatorem. Jeśli jesteś w Chrystusie, jesteś uczestnikiem zwycięstwa Pantonię, dziedzicem obietnicy na Arenzję. Kimś, kto stoi po stronie światła, nawet gdy wokół zapada mrok Pinto. Na koniec proszę cię o jedną rzecz. Napisz w komentarzu krótką modlitwę. Może to być: Jezu, ufam Tobie, albo niech światło Chrystusa będzie z nami. Jeśli ten materiał poruszył Twoje serce, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i udostępnij go komuś, kto dziś potrzebuje nadziei. Bo ta historia jeszcze się nie skończyła, a Bóg zawsze kończy ją zwycięstwem.
Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.